Cześć, mówi Bartosz Zbozień. W tym odcinku znowu podniosę poprzeczkę, ale już tak konkretnie. Na ile sposobów możesz wybrać 5 modelek z grupy 17 modelek? Możemy to oczywiście rozpisać ręcznie, ale zajmie to bardzo dużo czasu. Poza tym przy ręcznym wypisywaniu bardzo łatwo o pomyłkę. Pytanie brzmi, czy matematyka nie wytworzyła jakiegoś błyskotliwego narzędzia do poradzenia sobie z tego typu zadaniami? Oczywiście, że tak. Zamiast męczyć się i rozpisywać wszystkie opcje, możesz skorzystać z prostego wzoru i mieć odpowiedź w kilkanaście sekund. To tak, jakby zamiast łopaty zacząć używać koparki. Owym narzędziem jest symbol Newtona. Nie mylić z dwumianem Newtona, gdyż jest to co innego. Nazwa symbolu Newtona pochodzi od Izaaka Newtona, który był fizykiem, matematykiem, badaczem Biblii, astronomem, filozofem i historykiem. Generalnie rozkminionym człowiekiem. I teraz, jak policzyć, na ile sposobów można wybrać 5 osób z grupy 17 osób przy użyciu symbolu Newtona? Zapisujemy to w ten sposób. W nawiasie 17 po 5, tak to się czyta, 17 po 5. A to się równa 17 silnia dzielone przez 5 silnia razy 17 minus 5 silnia. Teraz licznik sobie rozpiszę i zamiast 17 silnia wpiszę 12 silnia razy 13 razy 14 razy 15 razy 16 razy 17 dzielone przez 5 silnia razy 12 silnia. Owe 12 silnia z licznika i z mianownika nam się skróci, więc zostaje nam 13 razy 14 razy 15 razy 16 razy 17 dzielone przez 1 razy 2 razy 3 razy 4 razy 5. A to się równa 742 560 dzielone przez 120, a to się równa 6188. 5 modelek ze zbioru 17 modelek można wybrać na 6188 różnych sposobów. Lub inaczej można powiedzieć, że jest 6188 różnych pięcioelementowych podzbiorów zbioru 17-elementowego. Zadanie było trudne, ale dzięki temu narzędziu rozwiązaliśmy je migiem. Nigdy nie udałoby nam się ręcznie wypisać tylu możliwości i nie popełnić żadnego błędu. A jeśli by się udało, to zajęłoby to zbyt dużo czasu. Wzoru na symbol Newtona nie musisz zapamiętywać, zapisz go sobie gdzieś na jakiejś karteczce i korzystaj wtedy, kiedy jest ci on potrzebny. Wzór wygląda następująco. N po k, zapisywane w takim nawiasie, to się równa n silnia dzielone przez k silnia razy i w nawiasie n minus k silnia. N jest liczbą wszystkich elementów zbioru, a k jest liczbą elementów, które wybieramy.
W tym przykładzie modelek było 17, więc n jest równe 17. Wybieraliśmy z nich 5 różnych modelek, więc k jest równe 5. Znalazłem w internetach fajny kalkulator do obliczania symbolu Newtona. Link w opisie do tego filmu. Zadania polecam liczyć ręcznie, a potem sprawdzać wyniki z kalkulatorem lub przy użyciu tej właśnie strony. Sprawdźmy, czy policzyłem prawidłowo. 17 po 5, klikam oblicz i mam ten sam wynik. Jak rozwiązywać zadania z kombinacji na matematyce? Tak samo jak rozwiązywałem je przed chwilą. Czyli albo rozpisując wszystkie opcje, czyli używając metody brute force, albo obliczając ich ilość przy pomocy symbolu Newtona. Kombinację zapisujemy literą C. Na górze zapisuję literkę K, a na dole N. Bardzo łatwo to zapamiętać przez skojarzenie z taką gazetą dla mężczyzn, CKM. Tutaj mamy C, K oraz N zamiast M. Pamiętasz może zadanie z katastrofą samolotu? Trzeba było w nim wybrać dwa spośród czterech dostępnych przedmiotów. N to liczba wszystkich dostępnych elementów. Były cztery przedmioty do wyboru, więc N równało się 4. K to liczba wybieranych elementów. Mieliśmy wybrać dwa przedmioty, więc K było równe 2. A więc w zadaniu z katastrofą samolotu rozwiązanie zapisalibyśmy C 2, 4, ponieważ wybieram dwa elementy z czterech. A to się równa i tutaj zastosuję już symbol Newtona 4 po 2. A to się równa 4 silnia dzielone przez 2 silnia razy 4 minus 2 silnia. A to się równa 4 silnia dzielone przez 2 silnia razy 2 silnia, a to się równa 24 przez 4, czyli 6. Nie przejmuj się, jeśli przez te wzory masz mętlik w głowie. Z czasem ci się one opatrzą i będą dla ciebie oczywiste. Ja zawsze miałem trudność z zapamiętanym tej kolejności, bo tutaj mamy C, K, N, K jest na górze, a N na dole, podczas gdy w symbolu Newtona jest na odwrót, bo w symbolu Newtona N jest na górze, a K na dole. No ale można to przecież łatwo zapamiętać poprzez skojarzenie z magazynem CKM, dzięki czemu zapamiętasz kolejność wypisywania tych liter. A potem wystarczy pamiętać, że w symbolu Newtona jest na odwrót, czyli jest N po K. Literka C w tym wzorze oznacza po prostu kombinację. Dzięki za uwagę i zapraszam do kolejnego odcinka.